Jo, dzień 21 i dzisiaj duże zwolnienie było, bo nie miałem żadnej pracy do zrobienia, ani nic. Nie poszedłem biegać, bo miałem giga zakwasy na nogach po robieniu ostatnich nóg na siłowni i bieganiu. Więc musiałem dać sobie jeden dzień przerwy. Co tam się dzieje? No i mam aktualnie minus 100 zł, bo tam na moim koncie są nie moje pieniądze. I aktualnie nie mogę robić reklam, więc muszę się przenieść na organik, tylko że nie wiem, jak się szuka produktu do organik. Ciekawe, bo na organik się, znaczy na Mecie Ads, to wiadomo, znajduje się produkty, które tam ktoś skaluje, na TikToku są dobre, mają wyświetlenia na stronach i w ogóle są reklamy, a na organiku to ja nie wiem, czy produkt ma już być w ogóle w obrocie i ktoś ma się na nim wybić, tak mówi jedna osoba, i żeby znaleźć inny angle, żeby robić. Inni mówią, żeby znaleźć na AliExpress jakiś nowy produkt i go spróbować wybić. I że to jest untapped method. <clears throat> I wiem tylko, że to działa tak samo praktycznie jak Meta Ads, że też robię te reklamy, tylko nagrywam je bardziej sam i robię sklep. Ale nie wiem, jak właśnie znaleźć ten produkt. A jeszcze trzeba rozgrzać konto wcześniej. No ale właśnie. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak znaleźć ten produkt, żeby... To mogę... Bo kryteria mniej więcej są takie same, to może być, to jest tak, może być bardziej taki gadżet, coś takiego wiralowego, ale właśnie i mniej rozwiązującego typowo problem, tak mi się wydaje, tylko takie, to może rozwiązywać problem, ale bardziej taki gadżet. Na Mecie były typowe do rozwiązywania problemów, więc no właśnie się tak zastanawiam. Bo robiąc produkt, który jest już wiralowy i ktoś go wybił, to można być kreatywny i stworzyć nowy angle i wtedy wiesz, że ten produkt ma szansę, ale jak znajdujesz samemu produkt, to w sumie tylko liczysz na swoje dropshipping eye i tylko moje umiejętności mogą sprawić, że to się wybije. Nikt nie wie, czy to się wybije.
No i nie wiem. Jeśli ktoś, kto kiedykolwiek obejrzy i wie i się zna, to może napisać w komentarzu. Bo ja jestem aktualnie zagwozdka. Jutro chciałem dzisiaj już coś znaleźć i jutro i zamówić. Jutro robić stronę i wszystko. Tak, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Też nie byłem biegać, co jest słabe, wstałem o jakiejś 7. Chociaż odpoczyły mi nogi, więc najwyżej jutro sobie pójdę pobiegać. No i mam teraz dość sporo czasu, bo na sesji mam wszystkie odpowiedzi. Zdaję wszystkie egzaminy. No ale co, no zobaczymy. Zdałem wszystkie, sorry, tak egzaminy, bo to sesje są, no, okej. I zaliczyłem wszystkie projekty, więc mam dużo czasu. Mam nadzieję, że obejrzałem dzisiaj chyba z 3 godziny. Oglądałem, jak się to robi.
Dobrze, że my mieliśmy kupione bilety.
I jutro też postaram się ruszyć, zobaczymy. Od rana sobie usiądę. Jeszcze dzisiaj pewnie coś pooglądam, dowiem się więcej. Bo tak niby każdy nagrywa, że to jest super metoda biznesowa, ale nikt nie nagrywa nic takiego bardzo sensownego. W sensie nagrywa, tam jest taki ziomuś jeden mało bardzo popularny. Sam czy coś tam, jakiś, nie pamiętam. I od niego mam bardzo dużo info. Ale tak to nie wiem, nie wiem. Więc tyle, no. Do jutra, widzimy się nad morzem.